Czy ty uwierzysz, że do mnie się zwracają księża, czołówki Kościoła polskiego, którzy mnie słuchają?
Czyli gdzie jest ten sąd ostateczny i wiara w jedno życie? W sensie w ich przypadku.
Oni wiedzą dobrze, że ja nie jestem oszustem. Wiedzą dobrze, że mówię o sprawach, które dotyczą także tego, w co oni wierzą. I starają się zapytać o różne rzeczy, robią to bardzo delikatnie, ale to oznacza, że na przykład naszej rozmowy będą też słuchali księża. Ja wyprowadziłem te rzeczy z tego getta, z tej jaskini. Przykład Andrzeja Rozenka jest niebywały. On po prostu opowiedział o niesamowitej obserwacji UFO, którą miał 18-20 lat temu, gdzie był w domu rodziców i zobaczył obiekt, który leciał bardzo jasno świecąc, on potem przyspieszył. Ale powiem ci taki numer a propos Andrzeja Rozenka. Tam jest ta rozmowa z Jackiem Podgórskim. Jacek Podgórski mówi tak: może ty miałeś zobaczyć to, Andrzej. A na to Andrzej Rozenek się śmieje, mówi: no nie sądzę, nie sądzę. No mógłby się zdziwić Andrzej Rozenek, że być może było to dla niego specjalnie robione, jak słowo daje, bo to, co stoi za UFO, jest w stanie takie rzeczy robić. Ja dlatego występuję w tych różnych kanałach, bo mnie nie interesują ludzie zajmujący się ezoteryką, bo oni już wiedzą przeważnie. Mnie interesują ludzie, którzy interesują się walkami na gołe pięści.